Era Wodnika. Od tej chwili wszystko w życiu będzie się układać na twoją korzyść. Kochani, zmiany są największą przeszkodą dla tych ludzi, którzy stworzyli sobie życie pełne sukcesów, ale w którym rzadko są szczęśliwi. Umiejętność działania zgodnie ze znanym schematem daje bezpieczeństwo i wsparcie. Nawet jeśli w rzeczywistości są to tylko wyimaginowane pewniki, to człowiek się ich trzyma, dopóki nie nasyci się starym życiem lub nie rozczaruje się na tyle, że wewnętrzna zmiana stanie się nieunikniona, bo ratuje życie. Każdemu, kto nie chce dojść do tego momentu lub kto już go osiągnął, oferowane jest teraz porzucenie tych konwencji, bo sens życia zostanie wam ujawniony, gdy będziecie gotowi zadawać właściwe pytania i przeżyć odpowiedzi. Jeśli jesteście gotowi, to możecie rozwiązać swoje obawy przed nastąpieniem zmiany tu i teraz, prosząc o to głęboko w swoim sercu. Ja, tu podaj imię, jestem gotów do rozważenia, rozpoznania, zaakceptowania i puszczenia swoich lęków zmian. Proszę boskie światło o uwolnienie tych lęków z mojego energetycznego ciała. I proszę boskie światło o wsparcie. Jestem wdzięczny. Codziennie czuję się lepiej ze zmianami w moim życiu. Powtarzajcie te stwierdzenia raz po raz, aż poczujecie, że zmiany już nie wywołują w was strachu. Teraz jesteście gotowi do aktywacji drugiej części tego uzdrowienia i swojego planu na życie. Ja, tu znów podaj swoje imię, jestem gotów, gotowa na przyjęcie moich unikalnych prezentów. Jestem też gotów, gotowa nadawać znaczenie swojemu życiu dziś i zawsze. Tymi stwierdzeniami wzmacniacie swoje wewnętrzne ja. Nie ma potrzeby zapamiętywania każdego słowa i myślenia o tekście, który wypowiadacie. Im prostszy on będzie, tym łatwiej będzie tym oświadczeniom przeniknąć do waszej podświadomości. Rozwój duchowy nie wymaga zapamiętywania, ale wewnętrznego zrozumienia. Kontynuujcie to ćwiczenie, dopóki nie zauważycie, że wasza podświadomość już nie sabotuje was. A znając nową ścieżkę, staniecie się bardziej otwarci na wiadomości, których teraz potrzebujecie. Aby przeczytać plan swojej duszy i rozwijać swoje dary, obserwujcie swoje sny i myśli. Przyglądajcie się obrazom pojawiającym się przed oczami wyobraźni podczas medytacji.
Obserwujcie, jak od tego momentu wszystko w waszym życiu rozwija się na waszą korzyść, jak życie porusza się w waszym kierunku. Nieodpowiednie relacje w pracy, wszelakie sprzeczne relacje, prawdziwe i wyimaginowane uzależnienia mogą teraz zniknąć. Wszystko, co niepotrzebne, odejdzie z waszego życia, a pojawi się w nim to, czego chcecie. Powierzyliście się i zaufaliście Stwórcy i teraz wszystko się ułoży na swoich miejscach. Dzięki tej pracy ze świadomością możecie zacząć świadomie czytać refleksje w swoim codziennym życiu, mile witać zmiany i pozwalać się inspirować nową energią. Czy będziecie się kurczowo trzymać tego, co stare, nawet jeśli jest ono nieodparcie uwodzicielskie, czy też odpuścicie, ponieważ widzicie tę grę na wylot? Czy wybierzecie znajome uwarunkowania, czy też wybierzecie się w nieznany świat boskiej opatrzności? Czy będziecie marnować siebie i trwonić swoje talenty w tym matriksie, czy też użyjecie swoich darów na błogosławionej glebie? Każdego dnia macie wybór. Praktycznie trzeba się ruszać naprzód i pomagać nadawać formę rzeczom. Niech wydarzenia przyjdą do was. Podnieście piłkę, kiedy zostanie wam rzucona. Nie musicie nic osiągać i nie trzeba na siłę dokonywać zmian. Wszystko to do was przyjdzie. Życie porusza się samo w waszym kierunku. Zanurzcie się w rzece życia, nawet jeśli czasami pojawia się myśl, że możecie w niej utonąć. Pokonujcie swoje wcześniejsze uwarunkowania, żyjcie swoim życiem i pozwólcie mu z radością was zmieniać. A wtedy dokonacie wszystkiego, co było trzeba. Wdzięczność wam wszystkim. Błogości wam wszystkim. Nowym słuchaczom jeszcze raz wyjaśnię, że w oryginale jest słowo błagodariu. Daruję błogość albo obdarowuję was błogością. Dlatego przekładam to błogości wam wszystkim.